Zapraszamy na ekskluzywne wakacje w Czarnobylu. W zestawie zakwaterowanie w pięciogwiazdkowym hotelu. Zapewniamy transport najwyższej jakości. W autokarze jest łazienka. No, prawie łazienka. Na miejscu możesz odpocząć w kojących źródłach z krystalicznie czystą wodą oraz bezdennych zbiornikach zwłok. Yy, wody. Gdy się zmęczysz, odpocznij w pokoju. Wygodne materace, kołdra, telewizja, no i łazienka. No, prawie łazienka. Nasz kucharz jak zawsze przygotowuje przepyszne dania z okolicznych produktów, takie jak to. Nasz portier wieczorem zaprowadzi cię do klubu nocnego, gdzie grają najlepsze zespoły. Iwan i Pedały, Potężni Stężni, Twoi starzy. Poznaj piękny Czarnobyl razem z naszym kochanym oprowadzaczem. Wszyscy nasi goście po udanym pobycie ze smutkiem opuszczają hotel i łazienkę. No, prawie łazienkę. Dziękujemy za przejrzenie naszej oferty i zapraszamy.